Nie, nie wyglądam trochę jak mnich?
Lepiej nie będzie. Hmm.
<laughs> Jestem mnichem! <laughs> Rodacy! Tak.
Hej wszystkim, witajcie w kolejnym filmie na naszym kanale i kolejnym z serii Co nas łączy.
Hej wszystkim!
Tym razem wspólna kolekcja torebek. I to na pewno nie jest ostatni odcinek z tej serii, bo ubrań też mamy z tych samych marek milion.
Mhm.
Nie przedłużam, zaczynamy.
Słuchajcie, zaczniemy chyba od najbardziej sentymentalnej marki, jeżeli chodzi o torebki, czyli o, o, od Obegów. Od torebki, o które chyba najczęściej nas pytałyście swego czasu, dlatego że nagrałyśmy film na ten temat. To był chyba nasz pierwszy taki bardziej pogadankowy film, który rozpoczął tak naprawdę cały nasz kanał.
Mhm.
Pokazał, że się dobrze czujemy razem przed kamerą i te obegi są...
Chociaż wtedy nie wyglądałyśmy tak dobrze.
No nie.
Cześć wszystkim!
Cześć wszystkim! <laughs> Tak sobie przypominam to moje ombre. I to jeszcze...
A ja moje włosy.
Naprawdę, ale słuchajcie, no, ważne, że się zmieniamy, że dążymy do czegoś, ale do rzeczy, Krysiu. E, obegi. Obegi torebki, które są bodajże włoskiego pochodzenia.
Chyba.
E, ta historia ogólnie tych torebek, gdzieś wyczytałam, mam nadzieję, że to nie jest jakiś fail, że te torebki były dla troszkę, tak nazwałabym, e, bogatszej strefy, sfery e, Włoszek, które te torebki wykorzystywały na zakupy.
Uuu.
Takie wielorazowego um, użytku.
Mhm. Użytku.
I one tak ewoluowały w swojej formie, że stały się torebkami codziennymi.
Mhm.
Piękne w nich jest to, że są gumowe ze sznurami, ale możemy modyfikować totalnie od koloru przez wielkość. Teraz to już w ogóle, kiedy my kupowałyśmy obegi, to był tylko jeden rozmiar, ten klasyczny duży. Teraz macie tego, <laughs> mogę użyć to słowo?
Tak, ja użyję za ciebie. Wciul.
<laughs> Ostatnio się przykleiło to słowo, ja nie wiem skąd. E, oglądam Rancho, to może dlatego.
A, to może tak.
E, dlatego ta modyfikacja tych torebek jest świetna. Każda z nas ma dwie duże.
Tak.
Ja jeszcze mam jedną małą i również ją polecam, dlatego że u niej też możemy sobie modyfikować klapę. Co jest piękne.
Słuchajcie, klapę.
Klapę. Słuchajcie, tutaj mamy... Ja po prostu mam tak, ja, ja wiem, że gestykuluję, wybaczcie, ja mam tak zawsze.
Ale to było bardzo piękne.
No, więc ym, Karolinko, co byś chciała o tych torebkach po tym czasie? No bo to już mija cztery lata, czy trzy lata od kiedy nagrałyśmy?
Tfu. No właśnie, chyba trzy albo nawet cztery.
Cztery, bo to było tak, że my nagrałyśmy, później była długa przerwa, nic nie nagrywałyśmy i dopiero zaczęłyśmy kanał, więc dlatego to tak, no.
Dokładnie, więc...
Co byś chciała dodać?
Że są na maksa trwałe. I że moja pierwsza torebka, którą mam, jest mm, brązowa, druga jest błękitna i mimo, że ta błękitna jest powiedzmy mniej praktyczna z racji tego, że jest jasna, to bardzo fajnie i szybko można je myć, e, nawet szorując, szorując, żeby e, faktycznie ten e, jakiś tam osad, który się może na nich osadzać, no bo faktycznie to jest plastik, guma, tak?
Prawda. Ty też widać, że jesteś w formie. <laughs> Tak, mam.
Tworzywo, które, które przyciąga niestety gdzieś tam jakieś brudki, a to jeżeli, jeżeli nosimy te torby często, a ja swego czasu nosiłam je bardzo często, no to właśnie mogą się przybrudzić, ale to było jedno z tych właśnie częstszych pytań, jak utrzymujemy w czystości, po prostu raz na jakiś czas należy im się porządne szczotkowanie, mycie.
Mhm.
Ale tak, chciałam dodać tylko tyle, że to były torebki, które właśnie też rozwijają tą mm, kreatywność y, i to, że mogą być bardzo zindywidualizowane i takie jedyne w swoim rodzaju, jeżeli pozmieniacie dodatki pod siebie, ale to już mówiłam o tym Mar, ja chyba po prostu się po prostu podpiszę pod tym, co mówiliśmy w tamtym filmie, mimo że to były nasze początki z tymi torebkami, że są rewelacyjne.
Mhm. Tak. Y, przyznamy, że ostatnio nosimy je rzadziej, dlatego że po prostu przez fakt, że pojawiają się nowe torebki w naszej garderobie, chcemy nosić inne.
Tak.
To jest chyba zwykły kobiecy, tak, zwykła kobieca cecha, że lubimy zmieniać to, ale ja raz na jakiś czas wracam do obegów. One są świetne, nie tylko na co dzień, po prostu, żeby gdzieś sobie wyjść i tam ten środek, który ty masz zapinany, wykorzystać jako po prostu torebka, ale właśnie na zakupy.
Mhm.
Dla mnie to było, jest super rozwiązanie, właśnie te sznury są bardzo trwałe, tam można mnóstwo napakować. Zabierałam swego czasu też obegi na siłownię, bo też y, przez to fakt, że to jest gumowe, to nawet jak tam wrzuciłam jakieś mokre rzeczy, nie, po treningach, to to, to nie łapało zapachów bardzo łatwo.
Mhm, mhm. Właśnie.
Cokolwiek tam, tam się wyleje, rozsypie, naprawdę rewelacja.
Łatwo wyczyścić.
Y, jedyne co tylko dodam, y, że teraz te ceny poszły w górę. My jak kupowałyśmy nasze obegi, to one nie były aż tak drogie. Mam wrażenie, że one tam była nawet o stówę podskoczyły. Podejrzewam, że kwestia konkurencji, nie wiem, albo tego, że firma się rozwija i ma inne kształty, ale jest ich tak dużo, tych kształtów jest teraz naprawdę mnóstwo, więc każdy coś dla siebie znajdzie. I obie uważamy, że są torebki warte swojej ceny, tylko i wyłącznie jeżeli lubicie tego typu mm, teksturę, y, materiał.
Tak, bo one też nie do wszystkiego pasują, znaczy z jednej strony do wszystkiego pasują, a z drugiej strony mogą, no bo one przyciągają uwagę.
No wszystko tak.
To nie są torebki, które y, są jakimś tam tłem, tylko to jest dodatek, który jest widoczny i który jest dość charakterystyczny, więc y, na to trzeba uważać.
Bardzo. Mocny. Zgodzę się. Dokładnie.
Kolejna marka, która też powiedziałabym, że jest bardzo sentymentalna i marka, która nas stale przyciąga do swoich nowości, czyli Me and Bags. My oczywiście mówimy Me Bags, skracamy sobie tę nazwę, ale to są torebki, które też wiemy, że sporo z Was po naszym poleceniu je zakupiło i wracałyście do nas z, ze swoimi recenzjami, y, właśnie podziękowaniami, bo faktycznie się u Was też sprawdzają. I to są no, jedne z tych toreb, tak jak w sumie obag, które nawet jeżeli przez jakiś czas mogą mi się znudzić, to są ponadczasowe i wiem, że do nich wrócę, bo są tak trwałe, że to są właśnie też, to też jest kolejny zakup na lata, naprawdę na lata i mimo, że tak naprawdę mogłabym się ograniczyć do jednej tej torebki, bo one są bardzo uniwersalne i też w sumie pasują do bardzo wielu naszych e, stylizacji, tak, ubrań dokładnie, mm, no to mamy ich, każda z nas też kilka.
Mhm. Tak. Dokładnie. Stylizacji ubrań. Mhm.
W tym każda ma po dwie z tego takiego najbardziej chyba ich em, kultowego typu, rodzaju i chyba najfajniejszego, czyli ta związana duo, która może być jednocześnie szoperką, która tych sznurów i tego wypełnienia jakby nie będzie miała widocz-, widocznego, wtedy jest bardziej elegancką wersją, szczególnie w tej wersji takiej zamszowej, którą my mamy.
Kultowego. I chyba najfajniejszego, umówmy się. Duo.
Ja mam zieloną, ty masz czarną.
Czarno.
E, to wtedy ta torebka jest też taka bardzo bardziej kobieca, ale to są absolutnie ten konkretnie rodzaj torebki must have na jakieś podróże. Czy podróże, czy właśnie też zakupy, bo one zmieszczą naprawdę wszystko, a przy tym są bardzo wygodne w noszeniu.
Dokładnie, wszędzie. Ja, ja naprawdę To właśnie mam wrażenie, że trochę Me and Bags delikatnie wyparło u nas obagi.
Tak, że to był właśnie ten rodzaj torebek, który się ze sobą, który się następuje, konkuruje.
Tak, konkurują.
Mhm.
Tutaj po prostu to jest kwestia gustu, jeżeli chodzi o materiał. Ale z tym właśnie z Me and Bags jedyne co, to tylko dodałabym, że e, zwróćcie uwagę i dokładnie przemyślcie, jaki kolor kupujecie, bo tam jest mnóstwo wzorów, które są niezwykle ciekawe i wiele z tych kolorów czy wzorów nas kusiło, ale nie każda torebka jest na każdą okazję i nie na każdą porę roku.
No tak.
Dlatego my mamy na przykład te nasze wersje bardziej takie... Um, tak, takie yy, u mnie różowe, u Ciebie z tymi paseczkami i tak dalej.
Letnie?
I te zimowo-jesienne, które mają zamsz w swoim y, składzie materiału. Jakby czuję tutaj tę różnicę, że ja naprawdę zmieniam te torebki, jeżeli chodzi o porę roku, bo widzę, że jednak ta różowa zimą mi do tego płaszcza nie pasuje.
Mhm. No tak.
Tutaj bym tylko to podkreśliła. Te torebki, też dlaczego? Dlatego, że te torebki też nie są najtańsze. Tutaj jeżeli sięgacie po te małe, bo ja teraz czekam na swoją mini, e, też z tej serii Duo, to mam wrażenie, że ta cena jeszcze jest ok, ale już te większe torebki nie są wcale takie tanie, jak na każdą kieszeń.
Mhm.
Więc jeżeli kupujecie taką torebkę, przemyślcie dokładnie kolor, bo ta torebka naprawdę posłuży Wam na lata. To nie jest zakup na jeden sezon. Ja te torebki prałam, noszę je naprawdę, ja tam nosiłam jakieś smaki ducha nawet, które się roz, rozciapały.
Mhm.
Czekolada kiedyś mi się roztopiła, wszystko się sprało.
Do prania i... Mhm.
Tutaj nie musicie w ogóle się martwić tym, że tam macie jakieś elementy, które się nie dopiorą, które są zbyt delikatne. Można nie po prostu nimi ciułać.
Tak, ja tylko jeszcze dodam, że teraz y, całkiem niedawno zaopatrzyłam się w, jak, w jakby największą nowość, czyli torebki dla mam.
Mhm.
I też podkreślam, że no wiadomo, można by było powiedzieć, że a tam reklama, bo jest mama, bo jest dziecko w nazwie, bo tak bardzo często jest, że jak jesteś mama albo baby, to jest automatycznie droższe, tak jak wszystkie rzeczy do ślubu, ale to się sprawdza, bo faktycznie w przypadku no, posiadania tak wielkiej ilości jakichś drobiazgów, to większa ilość takich przegródek, które są dostosowane rozmiarowo do jakichś właśnie konkretnych rzeczy, jest bardzo przydatna i dlatego tę torebkę mamom też polecam, bo jest rewelacyjna i można ją dopiąć do wózka.
O. Mhm. I fajnie, że to jest polska marka.
Tak.
I fajne jest to, że dziewczyny, które tworzą tę markę, naprawdę myślą o klientkach.
Tak.
To nie jest tak, że one stworzyły jeden wzór i spoczęły na laurach, tylko cały czas pracują, cały czas coś tworzą. My kochamy kreatywnych ludzi i tutaj naprawdę widać, na przykład ten, ta moja Moon, okrągła.
Jest genialna.
Macie różne kolory.
No, idzie za, na czasie.
Dokładnie, te okrągłe torebki stały się bardzo modne. Ja kiedyś kupowałam te półkola, bo okrągłych nie mogłam nigdzie znaleźć. I nagle jak zobaczyłam te, no to po prostu się zakochałam. Tutaj postawiłam na szarość, dlatego że nie było sensu sięgać moim zdaniem po inny krzykliwy kolor, bo ja wiedziałam, że ja będę ją często nosiła.
Mhm.
Ja się tutaj boję takich krzykliwych kolorów, dlatego że boję się, że będę musiała z niej rezygnować ze względu na brak połączenia kolorystycznego z ciuchami, które u mnie no, są i tak już kolorowe. Więc nie było sensu prze, jakby przesadzać, ale ogólnie trwałość tych torebek, uniwersalność jest naprawdę, to jest wszystko ponadczasowe i chylimy czoła przed dziewczynami, że wciąż tworzą coś nowego i zaskakują czymś naprawdę nowym, jak te torebki dla mam. Dla mnie sztos. Ja sama nie jestem mamą, a bym tę torebkę chciała. <laughs> Wykorzystałabym ją na coś, naprawdę. Jest naprawdę przepiękna. Lecimy do kolejnej kategorii.
Kolejna marka, która nas łączy i która jest nowością w naszym przypadku, to marka Bigordi. Dla nas bardzo instagramowa marka, bo widziałyśmy ją wielokrotnie u innych dziewczyn i bardzo nam się te torebki podobały. I w końcu skusiłyśmy się na nie. My z Karolem bardzo często decydujemy się na zakupy w duecie.
Wspólne. Mhm.
Dlatego, że po pierwsze, mamy dość podobny gust, jeżeli chodzi o po prostu dodatki. Mamy też bardzo e, podobne potrzeby, jeżeli chodzi o noszenie tych samych torebek. Po trzecie, lubimy czasami mieć te same rzeczy, bo to jest po prostu cool mieć z przyjaciółką to samo. No i po czwarte, tworzymy razem kanał, więc fajnie opowiadać o tym samym, żeby móc się podzielić opiniami z dwóch stron.
Dokładnie.
Myślę, że tak dokładnie.
Dokładnie? Dokładnie.
Chciałam powiedzieć, że do, dokładnie i ładnie.
No, dokładnie.
Prawda? <laughs> Dokładnie.
Dokładnie!
E, obie postawiłyśmy na torebki e, te pierwsze, które nas łączą, czyli okrągłe.
Tak.
Boskie, okrągłe, piękne torebki. Znaczy, okręgłe nie są kulą, tylko są po prostu okręgiem. E, przepiękne. Moja jest w wężową em, skórę, ale taką, tą taką delikatną i czarną.
Mhm.
Na czarno zafarbowaną. E, te torebki są faktycznie okręgiem z rączką, czyli możemy stylowo nosić je po prostu a la lata sześćdziesiąte, pięćdziesiąte, ale też są przez ramię, więc jeżeli preferujecie taki styl, który jest wygodny, bardziej miejski, to jak najbardziej można.
Rewelacja.
One są pod tym względem bardzo uniwersalne. Pakowne, ładne, przykuwające uwagę, one naprawdę rzucają się w oczy, mimo że możecie sięgnąć po kolory, które nie są rzucające się, bo tam możecie jakąś wężową skórę, jakieś takie bardziej hardkorowe opcje, które są teraz bardzo modne, te takie zwierzęce motywy, ale my, znaczy ja sięgnęłam po zwierzęcy, ale w takiej lightowej wersji, wersji soft.
Le- mhm. U mnie jest kamelowy, brązowy, no może nie kamelowy, ale brązowy, taki czekolada, no ona jest taka, ale mleczna czekolada, to nie jest ciemna czekolada.
Czekoladowy. Tak, mleczna.
W każdym razie torebka, której właśnie kolorystycznie mi brakowało, bo mam najwięcej czarnych, takich stonowanych torebek i pomyślałam, że właśnie jak już będę miała tę okrągłą, to chciałabym ją w jakimś innym wydaniu i uważam, że one są genialnie wykonane.
Mhm.
Czuć mega jakość i przywiązanie do tego, że one są właśnie szyte. Że czekacie na ich, e, tak, bo to jest jak ta, trochę jak Fabiola, na którą ja się nie zdecydowałam jeszcze, bo kto wie.
Tak, czekacie. Dwa tygodnie? Tak.
I właśnie, że czeka, czekacie na to i macie tą pewność, że ta torebka została wykonana dla Was i czuć tę, tę, tę właśnie taką dbałość o szczegół.
Tak. Tak, i to jest też bardzo fajne, że te torebki nie są wcale takie drogie.
Mhm.
Jak patrzyliśmy na ceny, to one, patrz, w formie na przykład do bagów, do me bags, są tanie.
Mhm.
Naprawdę tutaj ta nawet stuwa czy dwie stówy jest, um, są tańsze, a wcale tą jakością nie odbiegają. Mamy je najkrócej z wszystkich torebek, więc ciężko nam o tej jakości, tak wiecie, na dłuższej przestrzeni.
Takie pierwsze wrażenie.
To dokładnie, więc to, co dotknęłyśmy, ponosiłyśmy ostatnio, to jest nasza opinia. I jakby każda z nas sięgnęła jeszcze po inną torebkę, a tutaj się już bardziej różnimy. To też fajnie, bo możemy Wam o innych modelach opowiedzieć. U mnie mała torebka, która jest dwa w jednym. Albo może być typową nerką, taką a la waisted, o której później jeszcze oczywiście opowiemy.
Nerka, którą właśnie nosimy sobie tutaj na e, pasie, na biodrach, co ja bardzo lubię, bo dla mnie na wszelkich spacerach to jest no wygodne, najwygodniejsza opcja, albo kiedy idziecie na imprezę i macie ochotę mieć wolne ręce, tutaj popijać sobie piwko i tańczyć, to też jest super rozwiązanie, bo te, te torebeczki są przepiękne. Ja sięgnęłam pierwszy raz w końcu po torebkę tego w tym stylu, w pudrowym różu, pewnie Was to nie zaskoczy, ale brakowało mi takiego koloru.
Mhm. To też jest kolor, który pasuje wbrew pozorom do bardzo wielu stylizacji.
Dokładnie. Przede wszystkim, jeżeli macie też w swojej garderobie takie, powiedzmy, neutralne kolory, to ten kolor fajnie się tak wybije też na tle innych i e, fajne jest to, że ta torebka może być również noszona przez ramię, czyli ma dodatkowe zapięcie, taki pasek przez ramię, czyli jest dwa w jednym, czyli na przykład kiedy idziecie na jakąś imprezkę, nawet na wesele, dla mnie to jest bardzo taka ślubna torebka, bo gdybym brała jeszcze raz ślub, to mogłabym naprawdę potraktować ją jako moją kopertówkę ślubną, e, bo jest w przepięknym, takim kobiecym, lekkim kolorze, takim, który no, no jest naprawdę idealnym pudrowym różem. Nie takim krzykliwym, niezbyt ciemnym, niezbyt jasnym, w punkt. Jest leciutka, tak delikatna, tak ładna, że no jestem, jestem zakochana, były inne kolory, dziewczęta, ale ten fakt dwa w jednym, kocham takie rozwiązania.
U mnie druga torebka też kolor, ale tym razem kolejny kolor, którego w swojej kolekcji torebkowej nie miałam, czyli bordo. Taki burgund mam tam właśnie w tle, dlatego tak zerkam.
Tak.
I to jest um, fason, który no bardzo mnie zauroczył, bo to jest taka nieoczywista listonoszka. Tak bym ją nazwała, bo to jest y, też właśnie klapa.
Tak.
Jest klapa. E, ale ym, ma też takie bardzo eleganckie zapinanie. Może być właśnie też torebką, którą em, weźmiemy tylko tak jakby w, za, w rękę, bo ma też taki łańcuszek, taki jakby krótszy uchwyt, nie taki, który nałożymy na ramię, ale taki, który właśnie możemy mieć w ręce i to będzie bardzo elegancka wersja takiej większej torebki wyjściowej, wizytowej, bo nie wiem, czy na wesele nie byłaby jednak za duża, ale właśnie w tej wersji takiej dłuższego paska przez ramię jest czymś totalnie na co dzień, a przez to, że ma kilka przegródek, w tym jedną zapinaną na zamek, co jest moim zdaniem też bardzo dużym atutem, jest bardzo pojemna i taka właśnie po- pozwalająca utrzymać większy porządek.
Tak. Mhm.
I wiecie, no, w torebkach damskich jest, jest różnie, więc do takich wrzucanych, no to u mnie to jest dramat coś znaleźć, a jeszcze jak na przykład powiem mojemu mężowi, jest w torebce!
Mhm. O to nam chodzi. Dokładnie. Najgorsze polecenie. <laughs> Nie znajdzie w życiu.
I wtedy, wiecie, ty też tak masz, że ta torebka ląduje ci na kolanach, to znajdź.
Tak, znajdź mi. <laughs> Dokładnie.
<laughs> Tak. Więc to jest ta torebka być może, w której mąż, mąż byłby w stanie coś znaleźć, bo jest, jestem w stanie utrzymać tam porządek, ale dla mnie w tym kolorze to będzie coś w punkt na jesień, zimę. Do płaszcza, o, do mojego szarego, o, kocham.
Tak. Tak. A! <laughs>
I już nie mogę się doczekać przez tę zimę, bo naprawdę uważam, że będzie w tym wydaniu wyglądała naprawdę rewelacyjnie.
Tak. Ja myślę, że może pójdziemy teraz już w waisted, skoro zahaczyłam już o tę markę, czyli ym, marka polska, która stworzyła Torebki na biodra, bo one w sumie nie są nerkami jako tako w opisie um, osób, które stworzyły e, te torebki.
Pójdźmy w waisted. Mhm.
E, takie torebki na biodro, które mają bardzo unikatowe, specyficzne zapinanie, które jest inne niż wszystkie. I te torebki są płaskie, ale dość pojemne, bardzo ładne, w różnych kolorach. Teraz w ogóle widziałam, że powstały męskie wersje, jakieś takie woreczkowe, inne, czyli to też jest marka, która się rozwija i nie stanęła na jednym swoim produkcie, tylko widać tutaj, że chce im się dalej działać i to jest rewelacyjne i my to bardzo wspieramy.
Super. Mhm.
Moja wersja jest taka, też powiedziałabym troszkę jesienna, dlatego że ja lubię takie kolory ciepłego brązu i pomarańczu nosić wtedy, kiedy jest trochę chłodniej.
Mhm.
E, więc jesienią u mnie często pod płaszczem właśnie gdzieś tam nosiłam, e, czy jak szłam do kina, gdzieś tam takie jeszcze, gdzie chcę mieć też wolne ręce i popcorn, no, <laughs> torebki nie pilnować, to to jest super. E, I podoba mi się to, że te torebki też mam wrażenie, że są naprawdę trwałe. Długo już są u nas, a mimo że mają zamszowy element, to nie zauważyłam w ogóle zużycia.
Mhm. Dokładnie, ja też je bardzo lubię. Ja mam w wersji klasycznej, czyli w czarnej i bardzo lubię ją też nosić jak tak zwany kołczan, kołczan prawilności, czyli po prostu tak wiecie, jakby tutaj przez ramię, że mam tę torebkę mniej więcej na swoim, no tak w okolicach biustu, może tak po prostu wprost powiem, na klacie.
Kurczę. Na klatce piersiowej!
O właśnie, to lepiej brzmi. Na klacie. Po prostu noszę kołczan na klacie, ale faktycznie podoba mi się w takim wydaniu i to jest rewelacyjna właśnie torebka, tak jak Mar powiedziała, na takie wyjścia, gdzie nie chcecie, żeby, znaczy chcecie mieć torebkę na oku, bo tam wrzucicie najpotrzebniejsze i najbardziej cenne rzeczy typu telefon, portfel.
Dokładnie. Tak.
No ale właśnie jakieś koncerty, kino, yy, czy po prostu właśnie jakaś imprezka, to jest rewelacyjna opcja. Warta tego, żeby się tym zainteresować.
Czy jak macie dzieci.
Dokładnie, jak macie dzieci, bo to też jest taka e, fajna sprawa, że na przykład jeżeli macie torebkę do wózka i nie chcecie tam w niej trzymać właśnie portfela czy e, telefonu, no to tutaj macie to zawsze przy sobie.
Tak myślę o mamach cały czas w swojej perspektywie.
Ja tak mówię tutaj, bo tutaj naprawdę najczęściej ją nosiłam. Macie to przy sobie, macie to na oku. Także jak najbardziej też bardzo polecamy taki inny wymiar torebkowości.
Hmm, tak zabrzmiało, tak.
No zabrzmiało poważnie. Drogie torebki na koniec, e, ale torebki, do których, no może tak, nie będziemy Was namawiać, ale chciałyśmy, żeby się tutaj znalazły w naszym zestawieniu, bo obie myślę, że dość często po nie wbrew pozorom sięgamy, a każda ma już je jakoś dość długo.
Drogie. Mhm. Uuu, już ponad jakieś półtora roku?
Dwa, no, prawie dwa lata.
Będzie to prawie dwa lata.
I teraz ja zacznę, bo to jest torebka, którą naprawdę ja zamęczam. Bo to jest ym, Armani Jeans i torebka, która na pierwszy rzut oka wydaje się być torebką bardzo elegancką, bo ona ma tą błyszczącą skórę, która też imituje tę wężową, czy krokodylą, krokodylą e, skórę.
To prawda. Mhm. Krokodylą.
I ma jedną rzecz, która mi się nie podoba, ma taki bardzo duży broszkowy element, który ja noszę jednak od tyłu.
On ci się nie podoba?
Nie, nie lubię go. Nie, jednak tak wiedziałam, że się z nim Był takim moim ale, kiedy ją zamawiałam. Bardzo podobała mi się właśnie w tej wersji takiej czystej i tak ją noszę, że chowam ten element. W sensie nie, on nie jest na wierzchu, bardziej ją lubię właśnie w tym wydaniu takim no name, ale yy, bo tam ta nazwa w sumie też nie jest jakoś bardzo widoczna, ale jakoś no po prostu bardziej podoba mi się w takiej prostej formie i to jest torebka, którą ja noszę również na co dzień, mimo że jest właśnie taka elegancka, to ona dla mnie taki najprostszy outfit, jeansy, biały t-shirt, czy jakaś właśnie koszula i ta torebka, to jest dla mnie taki bardzo klasyczny, ale elegancki, prosty strój.
Okej. Mhm.
Rewelacyjnie dopełnia właśnie tego typu stylizację.
Tak, ja myślę, że to też była inspiracja dla mnie, kiedy sięgałam po Fabiolę, bo ja dopiero jak zobaczyłam u kogoś na żywo ten styl, to myślałam, że on naprawdę wygląda stylowo, a nie kiczowato, bo kiedyś mi się takie torebki kojarzyły po prostu z kiczem i z takim brakiem gustu, takim trochę przepychem i z takim przerostem formy nad treścią, wiesz, o co mi chodzi?
Mhm. Mhm. Że tłumacz.
Takie patrzcie, patrzcie, mam torebkę ze skóry, a teraz jakoś tak ta moda poszła w tym kierunku, że jak zobaczyłam u Karoli, to ta Fabiola u mnie się pojawiła, ale ja nie o Fabioli, wbrew pozorom, bo to też dość droga torebka, ale o Moschino, czyli torebce, którą ja jednak nie noszę aż tak często.
Tak, bo ja też miałam mieszane uczucia.
I teraz chciałam o niej powiedzieć dlatego, że to jest moja przestroga, że jednak kremowe torebki to nie zawsze dobre rozwiązanie. Dlatego, że ja mam bardzo mało kremowych, mam beżowe, ale nie kremowe, to jest różnica.
Mhm.
Właśnie myślałam, że nie będzie, bo mam beżowe rzeczy, ale ta kremowa torebka na beżach gryzie się.
Nie gra, bo to nie jest ta tonacja.
Tak, a buty najczęściej, kiedy już mam jasne, to białe i wtedy ta torebka wygląda na pożółkłą, a nie na beżową, czy taką kremową.
Mhm. Okej.
Więc tutaj muszę bardzo przemyśleć, najczęściej kiedy mam total czarny look, granatowy, to ona wtedy fajnie gra, kiedy jestem cała na ciemno i ona jest jedynym jasnym elementem, jak najbardziej.
Mhm. Mhm.
Ja uwielbiam tę torebkę, ja dbam o nią, ona jest w swojej torebuni, leży takiej, wiecie, tej takiej materiałowej. Jest moją perełką, bo o Moschino marzyłam bardzo, bardzo długo i mam ich portfel, który też może być torebką i ja portfel nadużywam, też no, jest cały czas w użyciu, kocham go. Za każdym razem, kiedy z bólem serca płacę na coś, to mi to naprawdę poprawia humor, kiedy patrzę na Moschino. Moschino jest bardzo taką specyficzną marką, trochę pojechaną, trochę, bardzo pojechaną, która jest tworzona, mam wrażenie, że naprawdę przez szaleńca, ale tego szaleńca uwielbiam, dlatego ta torebka jest dla mnie ważna z tego względu, że marzyłam o, o tej marce. I, i myślę, że każda z nas ma coś takiego, że chciałaby mieć jakąś taką torebkę w swojej garderobie, która niekoniecznie może jest taka na co dzień, ale fajnie by było ją, fajnie by było ją mieć.
Ale, ale wiesz, że ją masz.
I to jest torebka, która jest e, właśnie kremowa, z rączkami, taka trochę w stylu tej, którą ma Karola, tą bordową z Bigordi, ale bez zapinania z przodu, tylko od góry.
Mhm.
Bez klap, bez klapy, tylko zapinana od góry. I słuchajcie, to jest torebka, która jest cała w takie skórzane serca, wytłaczane, wyszywane. To widać, że tam jest właśnie na maszynie. I dlatego to jest tak cudowne, jest tak pojechana, że też jak za każdym razem ją zakładam, to widzę wzrok niektórych dziewczyn, chyba tych, które bardziej znają się na markach, że wiadomo, bo Moschino ma dość specyficzny e, też swoje logo, bo ono jest mocno widoczne, ale jest wtłoczone e, kolorystycznie w całość kolorystyczną torebki, więc to mi się podoba, że nie ma takiego wielkiego moschino, nie?
Mhm.
Po oczach, kiedy się idzie po ulicy, jak to jest Louis Vuitton na przykład, albo jakimiś takimi dziwnymi rzeczami.
Mhm. No, dokładnie.
Jedynie taki znak, który bym tolerowała, to chyba Chanel.
No tak, który mógłby naprawdę błyszczeć z daleka.
O, mógłby, ale te inne...
I to bym nosiła z dumą, to prawda. To się zgodzę.
Kiedy, kiedyś już o tym...
Chociaż Chloe też, ale to Chloe na przykład taka jest właśnie, że nie widać.
Chloe... Ona jest nie widać. Chloe też...
Że tylko ktoś, kto wie, to wie.
Dokładnie. Chloe, jak znasz te modele, to wiesz, że to jest Chloe i to jest fajne.
Tak.
A niektóre marki po prostu muszą napisać na po prostu całe takie wielkie logo.
Tak, to prawda. No właśnie jak ten Armani trochę, dlatego ja go tak noszę, noszę tak, żeby go nie było widać jednak.
No, okej, to już teraz rozumiem. Dobrze, no i, i, i tyle, moje drogie. I podejrzewam, że to już koniec.
No tak.
Prawda? Czy jeszcze coś nas łączy?
Chociaż mo-, a nie, jeszcze koszyk. Tak już kontynuując, znaczy kończąc letnie, e, miesiące, które już właśnie upływają po prostu niesłychanie szybko.
Ach, koszyk. Za dużo.
<laughs> Strasznie głupia wypowiedź z mojej strony, nieważne.
Jezu. No jest naprawdę już, no, mamy już środek lata, taki mocny.
No już, ja już właśnie się śmieję, że no zaraz Last Christmas i te sprawy. Ale słuchajcie, e, koszyki, które też mamy takie same i to są koszyki, które idealnie pasują do właśnie takich bardzo letnich stylizacji, ale przez swoje dodatki w postaci frędzli, tak to mogę być takich chwostów, prawda?
Tak? Chwosty?
E, no urozmaicają te zwykłe, mm, zwykłe koszyki, którymi są. Ale bardzo je lubię i co, a chociaż dla mnie są bardziej takim wakacyjnym. Nie sięgam po nią nawet na co dzień, czy nawet po mieście, ale to nawet zimą chodzi mi o to, że nawet wakacyjne w sensie wyjazdowe.
No, no zimą w życiu. A że ci wjeżdżasz.
Że tak na co dzień nie sięgałam po nią zbyt często.
Mhm. Ja w tamtym roku nosiłam często.
A fajnie, faktycznie. Ty nieraz przyjeżdżałaś do mnie z nią i z, e, i z me and bags.
Często. Już tak, że...
Tak to było.
No dokładnie, bo w migach nosiłam rzeczy do nagrywania, a tam, no to prawda.
<laughs> Jakieś tak. A to, mhm.
Widzicie? Życie. Dziwne jest życie.
Wtedy nosisz dwie torebki naraz.
<laughs> Tak, ale, tak, ale one są bardzo lekkie. Te koszyki.
Tak, bardzo. Mhm.
One mają to do siebie, że niektóre wiklinowe koszyki.
Więc można mieć śmiało walizkę właśnie, na przykład wyjazdową i nie bać się o nadbagaż.
Hmm, to prawda. I to jest taki element, który jest tak bardzo modny, że mam wrażenie, że te ko- koszyki od dwóch lat nie schodzą w ogóle z piedestału.
No. Ja myślę, że tak trochę już zostaną jako taka klasyka letnia, mam wrażenie.
Tak, tak. Podobają mi się trochę te koszyki takie, wiesz, te półokrągłe, takie, że takie totalnie drewniane wręcz, ale cena tych koszyków mnie przeraża i ich brak uniwersalności mnie przeraża, bo ja nigdy nie noszę torebek w ręce, zawsze mam na ramieniu, więc wiem, że pewnie bym nosiła raz na rok.
Mm, że tak przyszły i zostały. No, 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 takie bardziej eleganckie. Mhm. Mhm.
A czy raz na rok wydawać na torebkę pięćset czy sześćset złotych, bo one tyle kosztują, czy niektóre osiemset, moja droga? Nie sądzę. Nie sądzę, po drugą moschino bym sięgnęła prędzej. Tak myślę. Słuchajcie, kończymy to, bo naprawdę, no wiemy, że tych torebek jest dużo, ale chyba to jest taki nasz y, mały konik, nie? Że my po prostu lubimy to sprawdzać, testować.
No, faktycznie.
Gdzieś tych torebek pojawia się coraz więcej i więcej. Musimy sobie stworzyć może, wiem, kiedy będziemy mieć biuro markowe, Marka in Wonderland i będziemy mieć jedną wielką garderobę tylko na torebki.
Będzie garderoba dla specjalna dla
Będziesz mogła używać moich.
To jest bardzo piękna myśl.
Super, ty moich. Szkoda, że mamy takie same. Ha, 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 ha.
Ale inne kolory. To byłaby piękna taka wystawka. Czuję to.
Ale garderoba z podświetlanymi jeszcze na takie pięk-, najpiękniejsze modele, na nasze szanelki.
Kiedyś tak będzie. O, a te najładniejsze za, za szybą.
Na nasze przyszłe szanelki.
No tak.
W witrynie.
Tak. Czuję, że tak będzie.
Dlatego kończmy.
Kończymy to, ale oczywiście wy dajcie nam znać, jakie modele torebek polecacie.
A jakie kupiłyście z naszego polecenia?
Uuu, to piękne pytanie, bo... Uuu, uhu, naprawdę super.
Naprawdę? Zapiszemy.
Napiszcie koniecznie, jakie z naszego polecenia dokładnie Karla mówi, jakie kup- kupujecie najchętniej, ile ich macie, czy jesteście freakami, czy może minimalistkami w tym temacie, bo chętnie, my naprawdę uwielbiamy czytać wasze komentarze. Jeżeli jest taka dyskusja trochę taka barwniejsza, to już w ogóle to można popcorn brać i czytać to, co na dany temat myślicie. Cenimy każde zdanie, więc jeżeli powiecie, że mamy ich za dużo, no to no mamy, no trudno, no przeżyjemy to, słuchajcie.
No mamy.
Żegnamy Was i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pamiętajcie o subskrybowaniu naszego kanału i o tym, że mamy też Instagrama. Czasami tam jest fajnie, tam jesteśmy na, na bieżąco z Wami i tak, także pa!
Subskrypcja.
<laughs>
Dobra. Zrobię jakiś kolaż.
Może tak, może tak, ręką. Tak, chodź. Tak, O, o zęby. <laughs> Nasze zęby.
Mam czarny nos.